Inny sposób uzyskania trzech oczek z jednego oczka. Przerabiam pierwsze oczko jako prawe. Teraz od tyłu w to samo oczko na lewym drucie wprowadzam drut. Drut prawy biorę tak, że wyprowadzam go od tyłu, łapię nitkę, przeciągam. O, mam już dwa oczka i w tej chwili, żeby zrobić trzecie oczko, to ponownie tutaj w to samo oczko, zobaczcie, tu od dołu wprowadzam drut i wyciągam oczko i w ten sposób uzyskałam trzy oczka. Pierwsze oczko prawe normalne, drugie oczko prawe robiłam od tyłu, to jest jako przekręcone, trzecie oczko prawe normalne. Jeszcze raz oczko prawe, nie zdejmuję oczka, wbijam tego z lewego drutu, wbijam ponownie drut, ale tym razem nie tak od przodu, tylko od tyłu. Drut biorę do tyłu, łapię nitkę, wyciągam i ponownie, nie zdejmując tego oczka, wbijam drut w nie od przodu tym razem, łapię nitkę i przeciągam. I teraz mogę spuścić sobie to oczko i mam trzy oczka z jednego.